STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Paweł, witaj, witaj w Białymstoku, witaj w Jagiellonii. Na początku może powiedz, jak w ogóle do tego doszło, że spotykamy się dzisiaj tutaj na Stadionie Miejskim i generalnie witamy Cię w klubie w Jagiellonii.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za przywitanie. Jestem bardzo szczęśliwy, że jestem tutaj i jak do tego doszło, no, jak wrócić do historii, to ja powinien był tutaj trafić 4 lata temu do Jagiellonii, ale związałem swoją drogę piłkarską z Arką Gdynia, także to, co ma być, to ma być, tak się można powiedzieć, także jak już powiedziałem, jestem szczęśliwy, że jestem tutaj i będę reprezentował te żółto-czerwone barwy.
Jesteś doświadczonym bramkarzem, który też już od wielu lat gra na polskich boiskach, na ekstraklasowych boiskach, a więc też tą ligę znasz pewnie świetnie.
No tak, dobrze powiedziałeś. Długo tutaj gram w Ekstraklasie, w sumie już 6 lat, także tak, znam tę ligę.
Mhm. Był też czas rozegrać sporo spotkań przeciwko Jagiellonii, przeciwko twojemu obecnemu klubowi, które z nich wspominasz najlepiej, które najgorzej. Ja mam jeden typ, ale zobaczymy, co ty odpowiesz.
No wiadomo, że ja pamiętam ten mecz, kiedy w Gdyni wygraliśmy 4-1 z Jagiellonią, to wiadomo, było dla nas duże zwycięstwo, ale z pamięci chyba zazwyczaj przegrywaliśmy albo remis był z Jagiellonią.
Mhm. Tutaj mi też chodzi po głowie taki jeden mecz, w którym nie wiem, czy jeszcze o tym myślisz, ale to był taki mecz, gdzie no ciężko było wyjaśnić z tą jak gdyby historię i sytuację, w której no, straciliście 3 punkty tutaj przy Słonecznej.
No tak, prowadziliśmy przez, jak już żartowałem, przez 94 minuty i niestety za 4 sekundy straciliśmy dwie bramki, także no to znowu pokazuje, co w piłce wszystko możliwe i Jagiellonia ma charakter, dlatego walczyło do końca, no i wygrało ten mecz z nami.
Mhm. Ty powiedz, jako zawodnik stawiasz sobie jakieś takie cele indywidualne przed każdym sezonem? Jak sobie w ogóle wyobrażasz tutaj pobyt w Białymstoku? Jak to widzisz?
Oczywiście są cele, ale jestem zawodnikiem, który nie jestem tenisistą, to piłka nożna to jest jakby zawód drużynowy i najważniejsze to będą wyniki Jagiellonii. I na dzisiaj mogę powiedzieć, że na pewno Jagiellonia nie zasługuje na miejsce, na którym się skończyło ten ostatni sezon, także ja zrobię ze swojej strony wszystko, pomogę jak mogę Jagiellonii, żeby być o górę tabeli na końcu sezonu.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.